Druga niedziela wielkanocna i zmartwychwstały Pan przychodzi do nas z łaską swojego miłosierdzia, bo doświadczenie poszukiwania zmartwychwstałego Pana w naszym życiu nas zawsze do tego miłosierdzia będzie prowadzić. Tę dzisiejszą niedzielę nazywamy Niedzielą Białą, to z racji tego, że przez ostatnie dni w oktawie Wielkanocy neofici, którzy przyjęli chrzest w Wigilię Paschalną, uczestniczyli w Eucharystii właśnie w białych szatach. I ta niedziela jest również nazywana Niedzielą Miłosierdzia. I to nie tylko ze względu na Faustynę i jej dzienniczek, ale również z powodu Tomasza i tego wszystkiego, co się w jego życiu wydarzyło. Wiara w zmartwychwstanie daje nam pewność co do tego, że Bóg, w którego wierzysz, jest Bogiem miłosierdzia. Znaczy, jeśli doświadczasz w swoim życiu zmartwychwstania, tu i teraz, w tym życiu, jakie masz, tak, w takim, jakie ono jest, to z pewnością również pewnie wiesz, jak smakuje miłosierdzie. I o dar pewnie takiego doświadczenia trzeba prosić, bo tylko wtedy, gdy doświadczymy tego, czym jest miłosierdzie i czym jest wiara w zmartwychwstanie, to zawsze wtedy będziemy przekonani, że właśnie zawsze miłość Boga do mnie i do ciebie najpierw będzie polegała na miłosierdziu. Dostajemy piękne teksty na tę drugą niedzielę wielkanocną, dostajemy fragment z dziejów apostolskich o tym, jak apostołowie, pierwotny Kościół trwa w jedności, jak trwa we wzajemnej posłudze i hojności wobec siebie. Mamy list Jana, ale mamy również tą scenę ewangeliczną, kiedy Jezus przychodzi do uczniów, którzy są zamknięci z obawy przed Żydami. Chociaż pewnie to nie jest tak, że tylko uczniowie się bali Żydów. Uczniowie się boją Żydów, bo ci chcą ich zabić, ale również Żydzi się boją uczniów i dlatego chcą ich zabić. Uczniów strach prowadzi do zamknięcia się, Żydów strach prowadzi do agresji i do chęci ataku. Co jest dla nas ważne w tej scenie? W tym, żeby zobaczyć może te przestrzenie naszego życia, które nas zamykają na doświadczenie więzi relacji, na doświadczenie przede wszystkim więzi z Jezusem. Chociaż widzimy, że Jezus jest w stanie tę barierę pokonać, On wchodzi do nich pomimo zamkniętych drzwi. Jan w tej Ewangelii zauważa to dwa razy. Przychodzi pomimo zamkniętych drzwi. Znaczy to jest tak jak przy naszej gotowości do wejścia w doświadczenie Paschy. Pan Bóg nie będzie czekał, aż aż będziemy gotowi, bo się pewnie nie doczeka. Jezus czasami wchodzi nawet w te miejsca naszego życia, gdzie siedzimy zamknięci, bo jest w nas jakiś paraliżujący lęk, strach, bo jest jakaś przestrzeń, którą może skazaliśmy już na porażkę, bo są miejsca, do których go po prostu nie chcemy wpuścić, a właśnie tam on chce być. I to też pokazuje nie tylko na jakby tej przestrzeni wieczornika, ale również na życiu samego Tomasza, bo popatrzmy na niego. Tomasz był pewnie zawiedziony i ten jakby zawód jest w Tomaszu czymś, co jakby charakteryzuje go w tym momencie, w którym o nim dziś słyszymy. Jest nazwany Didymos, a więc słowo, które oznacza bliźniak. Raczej nie miał bliźniaka, nie miał tym bardziej w gronie apostołów nikogo, kto był do niego pewnie podobny. Jest taka ładna teoria, że Tomasz był nazwany Didymos, ponieważ był podobny do Jezusa. Może fizycznie, może w jakichś manierach, może w jakimś sposobie, w stylu bycia. I to jest takie ładne, że tak naprawdę każdy z uczniów jest zaproszony do tego, żeby być takim Didymos wobec Jezusa. Ale jest też bardzo ładna teoria, która mówi o tym, że w zasadzie to nawet nie jest teoria, tylko to jest po to czytamy Ewangelię i po to czytamy Słowo, po to do nas trafia, bo ono jest do nas i jest o nas. Każdy z nas jest takim Didymos wobec Tomasza. Historia Tomasza jest również naszą historią. Popatrzcie, warto się odnaleźć w tym Tomaszu, co on zrobił. Tomasz miał mnóstwo wątpliwości. I z czego one wynikały? Po pierwsze był zawiedziony Chrystusem, bo przecież Jezus obiecywał Królestwo Niebieskie już tu na ziemi, miał być tak kolorowo, ale tego Jezusa zabili i nic z tego. Jakby to wyobrażenie, te marzenia Tomasza o tym królestwie się rozpadły. Jeszcze w dodatku Żydzi rozpowiadają, że wykradli z grobu ciało. Tomasz w pewien sposób zawiódł się Bogiem. Nie mamy takich doświadczeń, nie mamy takich momentów w naszym życiu jak Tomasz. Popatrzcie, dalej Tomasz pewnie był też zawiedziony w jakimś sensie sobą. No bo przecież uciekł spod krzyża, zwyciężył w nim strach, zobaczył swoją małość i to, że jest po prostu kruchym człowiekiem. I w końcu jest sfrustrowany pobożnością reszty apostołów, albo w taką może lekko zmieszany, bo oni twierdzą, że widzieli Jezusa, ale widzieli akurat wtedy, kiedy jedynie Tomasza nie było. No jak mogli go widzieć, skoro Tomasz sam widział, jak on umarł?
Oni mówią, że Tomaszowi, że zmartwychwstał, ale znowu Tomaszowi wydaje się, że pozostali robią sobie z niego jakiś żart. I wtedy Chrystus tam przychodzi do wszystkich. Ale najpierw przychodzi właśnie do Tomasza. Najpierw przychodzi do jego wątpliwości. Zobaczcie, Jezus wchodzi tam, gdzie Tomasz nie jest poukładany. Wchodzi w życie Tomasza, a zwłaszcza w to, co się wydaje być u niego chaosem. I wchodzi ze swoim miłosierdziem. Wiecie, Chrystus nie chce naprawdę objawiać się w naszym życiu tam, gdzie nam się wydaje, że jesteśmy poukładani i grzeczni. Chrystus chce objawiać swoją moc tam, gdzie czujemy się naprawdę słabi, gdzie czujemy się rozwaleni. Przychodzi po to, żeby nas podnieść do takiej więzi z sobą, która nam pokaże, że wcale nie musisz być herosem. To nie ty. To nie ty tak masz sobie życie ułożyć tak, żeby było idealnie, tak, żeby było doskonale. Jezus przychodzi, bo chce pokazać, że moją siłą jest On sam. A jeżeli to zobaczę, to mam jedno zadanie. Iść w moje życie i żyć nim, takie jakie ono jest. Prawdziwie, autentycznie. Bo właśnie wiem, że swoim życiem najlepiej będę opowiadał o tym, jak miłosierny jest Bóg. Jeśli nie będę żył swoim życiem, to każda moja opowieść nie będzie autentyczna. I pewnie tego warto sobie życzyć dzisiaj. Tego nam życzy Pan, bo do nas to słowo kieruje. Żebyśmy przyjmowali Jego łaskę, Jego moc, Jego miłosierdzie tam, gdzie Go najbardziej potrzebujemy, czyli tam, gdzie jesteśmy najbardziej prawdziwi. Dobrego tygodnia i pięknej niedzieli, równie słonecznej jak jest teraz. Trzymajcie się.